Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Jest.
Dzień dobry, Polish?
Nie będę jadł skorpiona!
Dzień dobry.
Dzień dobry pani, panu, proszę pani, proszę pana, Departament Azji i Pacyfiku się kłania M S Z. Mamy połączenie z Bombajem, tam się delegacja polska zgubiła. Ja już łączę, proszę poczekać.
Sławek Nowak, dzień dobry, halo!
Halo, halo?
Panie, nośmy pojechali autobusem ten Bombaj zobaczyć. Mówili nam, że za dwadzieścia drach będzie atrakcja, ale my nie możemy wrócić teraz!
Powiedz, że nie mamy pieniędzy, nie ma pieniędzy, żeby pomo pomogli.
Halo!
Halo, ale to jest ta delegacja z y, Poznań
Tak, z premierem!
Premierem żeśmy przylecieli i teraz utknęliśmy na jakimś bazarze!
Łódź. No to weźcie taksówkę i przyjedźcie do nas.
Nie ma pieniędzy, powiedz.
Ale to wy zapłacicie za taksówkę?
No, ale po, pożyczyć możemy wam pieniądze.
No dobra, a jak jest tak taksówka zamówić po hindusku, bo my nie umiemy, gadają tu coś do nas cały czas.
Ale no, no, mamy kłopoty, Paweł Graś jest troszeczkę wypity.
Jezu, Paweł, kobrę masz na ramieniu!
W momencie, Paweł Graś jest trochę wypity, nie chcemy, żeby go zobaczyli, wie pan, tutaj ludzie. Trzeba by go wrzucić do taksówki. Weźcie Grasia, podnieście!
Jak taksówkę zamówić? Gdzie mamy łapać, pan powie?
Każcie się wieźć na Malabar Hill.
Malabar Hill, tak?
Mala, mana Malabar Hill?
Malabar Hill, uh, opposite police
Opposite?
Opo, opposite station.
station.
Paweł, poczekaj.
Police station, police station.
Police station.
Jezus, podnieście Grześka, dodajcie spokój.
Dobrze, proszę pana, a jak jest taksi po hindusku?
Taxi.
Taksi, dobra, to my jedziemy do was!
Taksi, po, po prostu to...
Dobra.
Jedziemy, przygotujcie pieniądze!
Tylko żeby tam nikt zdjęć nie robił, bo jest Paweł, napity jest poważnie.
Paweł! Dawaj, Paweł, weź tą muzykę. Jedziemy do was!
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.